Zgubił się. Nie ma go nigdzie. Tutaj? Wojtek! Wojtek, Wojtek!
Cześć, witam Was dzisiaj z Zielniczek, gdzie jest tajemniczy labirynt. I w tym labiryncie z okazji Halloween możemy przejść specjalną trasę razem ze swoimi dziećmi. W każdą niedzielę Was zapraszamy. I w tej trasie mamy różnego typu challenge. Trzeba pobrać aplikację i z niej skanujemy poszczególne zadania, które będziemy tutaj wykonywać. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to będzie wyglądało, chodźcie dalej.
Wojtek, czas zacząć naszą przygodę.
Tak.
Wojtek, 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 gdzie jesteś? Wojtek, zgubiłeś się? Wojtek, Wojtek, a jesteś! Jest Wojtek. Chodź, Wojtek. Pyk. Oto pierwsze pytanie. Film o trójce przyjaciół, która odkrywa, że sąsiadujący z nim, z nimi dom żyje i pochłania wszystko i wszystkich, którzy znajdą się w jego pobliżu. To jest straszny dom, koszmar sąsiedztwa, przeklęty dom, dom zły. Co myślisz? Może zadzwonimy do mamy. Mama co myśli? Mi się wydaje, że straszny dom.
Też mi się tak wydaje, że straszny dom.
Ja mi się wydaje, że nawiedzony.
Mamy punkt, czy nie?
A mi się wydaje, że nawiedzony.
Jest.
Mamy punkt. No to lecimy dalej.
Dobre odpowiedzi jeden.
To?
Idziemy dalej zdobywać labirynt.
Ja?
Tu kukurydza, tam kukurydza, a tu ja. Nie kukurydza.
Uważajcie, uważajcie, kto tu idzie. O! No bu! <laughs> No i miny.
Proszę bardzo.
O, dzięki.
Państwa po cukiereczku jeszcze.
Kurczę, dzięki.
Dzięki. No i panowie nas w krzakach zaskoczyli w halloweenowych przebraniach. I taki właśnie wygląda tutaj Halloween. My sobie chodzimy, zwiedzamy, a tu nagle ni stąd, ni zowąd zza krzaków kukurydzy wychodzą różnego typu stwory. Oczywiście dla dorosłych są też tutaj organizowane imprezy wieczorami. My na takie nie przychodzimy, no bo jesteśmy z Wojtkiem, a ja się trochę boję. Maciej by musiał iść sam, ale wątpię, żeby poszedł bez swojej ukochanej żony. Prawda, mężu?
Oczywiście, że nie. Idziemy dalej.
Ja bym się bała iść sama, więc chodzimy razem na zabawy dla dzieci.
Pierwsza, druga!
Znalazłeś kolejne pytanie? No. Dobra. Super, piątka. <laughs> Co my tu mamy?
Jest co ty czterdzieści?
Będziemy tych wszystkich pytań nagrywać. Z jakiego filmu pochodzi postać, która nazywa się Rączka?
Wiem.
No. Rodzina Addamsów, Hotel Transylwania, Potwory i Spółka, Gnijąca Panna Młoda.
Wiem.
No.
Rodzina Addamsów.
To sprawdzamy. Dobra odpowiedź.
Geniusz z siebie znalazłeś sam? Ciekawe teraz, co tu jest. Tata skanuje i zgadujemy pytanie.
Spokojnie, tych pytań jest tylko trzydzieści.
<laughs> No, my jesteśmy na początku.
Jak się zgubimy, to zaczniemy od nowa. Kiedy obchodzone jest święto Halloween? trzydziestego pierwszego października, pierwszego listopada, dwudziestego piątego grudnia, dwudziestego pierwszego czerwca, trzydziestego pierwszego października.
I gdzie oni mi się zgubili? Prosto nie ma. W lewo nie ma. Tam chyba są. No to idziemy. I oni chyba znaleźli jakieś kolejne pytanie. Tak mi się wydaje. Macie pytanie? Maciej? Macie pytanie? Je, udało się. To biegnę do nich. Raz, dwa, trzy. I co nas tutaj czeka za pytanie?
Po co zgodnie ze zwyczajem podczas Halloween zakłada się kostiumy? By odstraszyć złe duchy, by przestraszyć sąsiadów, żeby ładnie wyglądać, żeby zebrać najwięcej cukierków.
Żeby zebrała na więcej cukierków?
Chyba odstraszyć złe duchy, co?
No.
Okej.
Mamy to?
Ta.
Lecimy dalej. My w Zielniczkach jesteśmy już drugi raz. Rok temu też tutaj byliśmy. Bardzo dobrze wspominamy, dlatego znowu tutaj wróciliśmy, ponieważ labirynt jest inny, więc nam się nie znudził. Poza tym, kto po roku pamięta, gdzie iść i jaką trasę wybrać. A jeżeli chodzi o kwestie związane z Halloween, celebracją tego, to ja jestem na przykład bardzo za takim klimatem, więc nie mogło nas tutaj zabraknąć. Mówię, no trasa jest na tyle fajna, że można się tutaj zmęczyć, zmęczyć. Jest trzydzieści pytań w aplikacji. Niektóre są bardzo trudne, wydaje mi się, ale nic, przebrniemy przez to jakoś i sprawdzimy swoją wiedzę.
Prawo, prosto. No. Gdzie te punkty wszystkie są tak poukrywane? Kto je tylko może znaleźć?
Pracownicy.
Ja, pracownicy albo duchy, które się tu pochowały, wiedzą wszystko, co gdzie jest.
Albo wystarczy użyć mapy. Moi drodzy, patrzcie, gdzie jest mapa, bo ja chyba coś tam widzę.
A Wojtek bez...
Tam chyba coś widzę z daleka.
Wojtek bez... Bez mapy czuje. Jakbyś cukierki wyczuwał.
Nie zgubiłaś się jeszcze?
No właśnie patrzę na te wszystkie pytania i na tą mapę i wychodzi na to, że jeszcze trochę nam zostało, a... O, a Wojtek się zgubił. Wojtek! Wojtek! No i nie ma go. Wojtuś! Wojtek! Czy ty oszalałeś? Ja tu szukam pytań, a nie, mam ciebie jeszcze szukać. Poczekaj, chodź w tą stronę. Tam nie. Mężu, jak wrażenia?
Jak wrażenia? Pozytywne. Strach.
Super, że dzisiaj mamy tak świetną pogodę.
Już się zgubiłem dwa razy.
No ale wiesz, masz mnie obok, więc wszystko jest w normie.
No, więc, więc na pewno stąd nie wyjdę. Mistrz, mistrz orientacji.
Damy radę.
My będziemy musieli tam skręcić albo tam.
Ja jestem mistrzem orientacji, ale największym mistrzem orientacji jest Wojtek. Wojtek prowadzi bez mapy po całym labiryncie, więc będziemy dość ciekawe wchodzić. W ogóle jest to super atrakcja, jeżeli chodzi o spędzenie czasu z dziećmi. W weekend, w niedzielę można się zgubić. A zwłaszcza w taką piękną pogodę jak dzisiaj. Sobie wybraliśmy super dzień na, no właśnie na chodzenie w takim labiryncie.
Bo ja trochę się... To już koniec?
Tak, prawie. Co się robi, kiedy dom odwiedzony przez dzieci nie wręczy im cukierków? Odchodzi się, wzywa policję, robi się psikusa, mówi się rodzicom.
Robi się przytusza.
No dokładnie, no. Super, mamy to. Idziemy dalej.
Idziemy? Widać?
I tu chyba ostatnie. O, mamy koniec. Dobra. Skanujemy koniec. Czas gry. Super nam poszło. Piona. Idziemy teraz dalej.
I tego.
No to kończy się przygoda nasza tutaj w tym labiryncie. Natomiast to nie koniec naszej przygody tutaj w Zielniczkach, ponieważ tam czekają na nas zwierzątka i zaraz będziemy je poznawać razem z wami. Tak w idealnej pozie. Tutaj mamy kuski, mamy maluszka, mieliśmy kangury. Tutaj mamy kucyka, no i krówki.
Mama, patrz.
O.
Patrz na to.
To wszystko w naszym odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie i jeżeli chcecie więcej zobaczyć takich filmów, obserwujcie nasz kanał. Do zobaczenia. Pa!